Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek zaczynamy na mapie Salzvajzen Park. No i tutaj wyruszamy na naprawdę dzikie polowanie. Wyruszamy troszeczkę w nieznane tereny, ale zobaczcie, co ja ze sobą zabrałem. Pierwszy raz będę używał takich właśnie wabików. No i zabrałem ten duży wabik elektryczny. I zobaczymy, jak mi tutaj pójdzie. Będziemy polować na ptactwo. Mamy tutaj broń na jakieś y, lisy, jenoty. No i mamy tutaj drugą broń, z której będę mógł troszeczkę postrzelać również w ptactwo. No i zobaczymy, jak tutaj nam pójdzie. Miejmy nadzieję, że spotkamy naprawdę sporo zwierzyny i nie będziemy się tutaj cackać, tylko będziemy walić we wszystko, co spotkamy na naszej drodze. Wypróbujemy te wabiki. Czy one coś lepiej tutaj dają? One pewnie bardziej będą skupiać tą zwierzynę w danym punkcie niż przywabiać. Tak mi się wydaje, ale może się mylę. Nie wiem. Będę musiał to sprawdzić. Jeżeli ktoś już tego używał i mógłby napisać w komentarzu, będę wdzięczny. O, zobaczcie, bażant dwieście czterdzieści metrów. Kurczę, to ja się sobie tutaj przejdę. No niestety bażanty trzeba strzelać, jak są w locie, więc z dalekiej odległości to sobie my nie postrzelamy. Ale skoro są bażanty, może coś tutaj jeszcze innego się będzie kręciło. Nie chciałbym tutaj spędzić kilku godzin na chodzeniu i szukaniu jakiegoś ptactwa, więc liczę, że bażanty mnie doprowadzą do jakiejś innej zwierzyny. Czekajcie, coś tutaj też widziałem. Bażant. Kurde, tylko aby mi się udało podejść, wiecie co? Ja mam tu taki plan. Ja będę szedł po środku tego, po środku tych dwóch e, grupek malutkich. Ja muszę jeszcze podejść, żeby mógł je wystraszyć i mieć jakąś szansę oczywiście na oddanie strzału. Kurde, ten znacznik trochę mi przeszkadza. Strasznie, strasznie ogranicza widoczność. Uważny, dobra, będziemy chyba zaraz mogli oddawać strzał. Myślicie, że jakbym teraz wstał, co się tutaj wydarzy? Ale idziemy, idziemy dalej, dobra, biegniemy.
Ho, ho, ho. Kurde, przeładować. No niewiarygodne, co się tutaj zadziało. O kurde. Ale akcja, pierwsza akcja, moi drodzy, nie było lipy. Kurczę, musiałem się trochę skupić tutaj i trochę za nie mówiłem, ale no niestety. Musicie wybaczyć, że jak strzelam, to się nie odzywam. Dobra, sprawdzamy, co się tutaj w ogóle zadziało. Prawa kość piszczelowa, lewa kość piszczelowa. No, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jestem zadowolony, jak tutaj to wygląda. Lewa kość skokowa wnętrzności. dwadzieścia pięć metrów. Okej. No, Luna, teraz dla ciebie jest robota. Szukaj tutaj. Szukaj naszej zwierzyny. Gdzieś tutaj chyba coś jeszcze leżało, ale pewien nie jestem. Gdzieś na pewno coś tutaj się... O, jeszcze tutaj są bażanty. Dobra, to niech piesek to przynosi. Patrzcie, leci, kurde. Leci, leci. Bum! I jest nasz. Bardzo dobrze. E, jest tutaj. No i mamy. Jest trafiony we wnętrzności. Bardzo dobrze. Lecą kolejne. Nie wiem, ile strzałów on dostał, ale powinien tutaj gdzieś paść. Tak jest, leży. Trzeba, muszę pamiętać. Lecą chyba kolejne. Lecą kolejne. O kurde, to będzie chyba... To będzie chyba najbardziej... Kurde, nie mogłem trafić go. To będzie chyba najbardziej tutaj epickie starcie, powiem wam, bo lecą i lecą. Może jego jeszcze sięgniemy. Jest trafiony, dobrze. O kurde, tego się nie spodziewałem. Cholera, co się tutaj zadziało? Roboty a roboty będzie z tym zbieraniem. Aha, tutaj są, dobra. Trup się ściele i to bardzo mocno. Dobra. E, Czy jeszcze coś tu leci? Nie wydaje mi się. Będziemy zbierać. Jest tego naprawdę sporo. Zobaczmy. Mamy trafionego we wnętrzności. Trafiona samica. Dobrze, o, dziękuję. Jest złoto. U, tutaj kurde dwa strzały i dwa takie troszeczkę dziwne. Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale jakoś on został trafiony. Czy piesek nam przyniesie kolejne zdobycze? Tak jest, on tutaj na dalekie zasięgi jest. Znaczy ona. Dobra, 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 jest, jest kolejny. Jest to brąz. No, elegancko. Gdzieś tutaj jeszcze jeden leżał. Tutaj leżał, dobra, zbierzmy go sobie. Sprawdźmy, co się tutaj w ogóle dzieje. Mamy trafionego we wnętrzności. O kurde. I tutaj ciało prawe płuco, wnętrzności prawa kość ramienna, wątroba prawa, łopatka prawa, kość skokowa. Łoch, to tutaj naprawdę srogie oberwanie. Yy, szczerze powiedziawszy, nie wiem, gdzie iść. Wiem, że tutaj musimy iść, tak? Ale gdzie później, bo jeszcze gdzieś tutaj był trafiony i tam dalej. Mamy tutaj samca i to jest dolna część karku, lewe płuco, lewa kość łokciowa. Ho, ho, ho. Coś tutaj chodzi. I mamy kolejne złoto. Górna część karku wnętrzności. Srogo tutaj było postrzelano. Czy to coś leci? O! Jest nasz. Dobra, mamy tutaj go. Jest trafiony lewa kość ramienna, lewe płuco. O. Leci kolejny. O ty kurde. Dostał, ale znowu będą problemy. Będą problemy ze znalezieniem. Lecą kolejne. Nie wiem, czy warto, a może i warto. Dobra. Nie będę już tutaj przesadzał. Nie będę walił z takiej dużej odległości, bo jest trochę dużo tego szukania.
Oho, jest sreberko, ale oberwał, czaszka. No tam tu naprawdę się pofarciło, ale szukaj, szukaj. Kurde. Coś tutaj biegało. Co to jest takiego? Gdzie on tutaj oberwał? A tutaj jest. Co to takiego? Szopracz. Kurczę. Taki malutki, myślałem, że to jakiś królik jest. No to przepraszam. Tego się nie spodziewałem. O, i jest nasz tutaj gagatek. Jest złoto. Dwa strzały pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Bardzo dobrze. Bardzo ładny. Podoba mi się. Ale że tego jednego nie można znaleźć, to jest naprawdę przykra sprawa. Wyślę jeszcze raz pieska. Jestem sto procent pewien, że bażant ostrzega. Jestem sto procent pewien, że on spadł. Tylko nie wiem gdzie. Dobra, przejdźmy się może w tą stronę i zobaczymy. Te bażanty tutaj się kręcą, więc jest chyba szansa na to, żeby jeszcze coś ustrzelić. Tylko z dużej odległości raczej nie będę próbował, bo później mi to się mści strasznie. Oj, coś tutaj jest. Patrzcie, patrzcie. O ty kurde. Ej, w ogóle... W ogóle mnie się nie wystraszył. Taki był zbunkrowany, że go naprawdę nie było widać. Dobra, obczajmy. Ale jaki ładny. Prawe płuco. Naprawdę fajnie wygląda. Spróbujmy tą czernicę tutaj przywabić jakoś. Nie wiem jak, ale zamierzam jakoś ją przywabić. I mamy jeszcze gęś gęgawkę. Także spróbujemy jakoś to ogarnąć tutaj. Kurczę. Dobra, jest tutaj. No co jest grane?
I tu, i tu, i tu, i tu. I musimy tego dziada zabrać i sobie go ustawimy gdzieś tutaj. Jeden tu, drugi tu, tu, tu. I mamy jeszcze gęś tundrową. Ona tutaj powinna latać. Także jeżeli się nam poszczęści, to może będziemy mieli naprawdę okazję do oddania kilku strzałów. Ale czy tak będzie, to ja nie mam pojęcia. Zaraz zobaczymy. Zobaczymy, czy tak to będzie wyglądało, jak mi się tutaj wydaje. Dodajmy sobie jeden głos i musimy dodać chyba jeszcze jeden. Hmm, może, może weźmy to. No i ognia. Kurde, ale tutaj będzie czekania. O coś kurde leci, patrzcie. Coś tutaj krąży. Oho. Może będzie to dobre miejsce. Zaraz zobaczymy. Coś leci. Patrzcie, patrzcie. Ten jeden został trafiony. Kurde, za wcześnie trochę, za wcześnie. O, spadł. Wyślemy pieska, niech on sobie tutaj przyniesie. O, czyli to jednak przywabia. I ten wabik naprawdę, naprawdę dobrze to poszło. Upatrzcie, jaka tutaj pozycja. Hu, hu, hu. Oberwała fest. Kaczuszka. Kurde, leci znowu coś. No. I sobie bliziutko. O, ja sobie teraz poczekam. Poczekam, aż tego będzie więcej. Lecą, patrzcie, patrzcie jak lecą. Może uda mi się skasować kilka naraz. Jak myślicie, jeszcze coś przyleci? Nie mam pojęcia. Dobra, walimy to.
Kurde, nie jest to proste. Nie jest to proste. Zmienię teraz miejsce. Zmienię trochę miejsce, żebym miał tutaj lepsze pole widzenia. O, dziękuję. Mamy złoto, lewe płuco, czaszka, lewa łopatka. O, szukaj, szukaj, Luna. Tam jeszcze coś spadło. Tam jeszcze coś spadło. A myślicie, że to jeszcze tutaj przyleci? Jeszcze raz? Na razie nic nie widzę. Dziękuję. U kurde. Ale śmiesznie wygląda. Czernica. Patrzcie, jaki tutaj ma yy, taki strzelisty włos i rokes. Jeszcze raz tutaj spróbujemy. Może teraz mi się trochę lepiej uda. Nie wiem, ale coś tu kurde leci. Jest czernica, patrzcie, będą chyba leciały. Także jest szansa. Lecą, kurde. I patrzcie, i znowu są w takim miejscu, w którym ja mało widzę. Tutaj są, dobra. Lecą, lecą. Jest jeden, drugi. Musi być ich więcej, to wtedy będzie może łatwiej. Czym bliżej one będą, tym będzie mi łatwiej ustrzelić. Dobra, ten jest trafiony jeden, ale czy jeszcze coś tu przyleci? Mamy chyba trzy sztuki, tak mi się wydaje. No ten jeden gdzieś tutaj będzie leżał. Piesek będzie musiał go odszukać. Ale jestem trochę niezadowolony, powiem wam szczerze, bo za słabo tutaj widzę. Dziękuję. I mamy tutaj samiczkę, prawa łopatka wnętrzności, środkowa część karku i grzebień mostka. Mamy złoto. I kolejny jest tutaj sreberko. Okej. No i dobra, moi drodzy, kończymy ten odcinek. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia niebawem.